Dzisiaj wypakujemy wszystkie zakupy, ale już taka proste. I włożymy te. Kupiłem takie flaki wołowe po zatońsku i możemy schować je. To otwierać tę szafkę i spróbujemy. Wkładamy tutaj te flaki, które postawiamy tutaj. Pokładamy tu. No i jeszcze kolejny. Wszystkie zakupy są wartości o kilka złotych. Jeszcze kupiłem trzy szczawy. Szklany szczaw. I co to się podłoży w ten szczaw? I jeszcze mamy tu kolejne szczawy. Okej. No jeszcze trzeci szczaw. Dobra. I już dawno sobie jeszcze sos francuski. Ja mam winegretę. Dwie żel pod prysznic o smaku biszkoptowy i żelkowy. Oho, czy możemy tutaj pilnować? I tu odkładamy tutaj żele pod prysznic, aby żele trochę nie wykąpali, aby sobie schować. Dobra, zamkniemy i idziemy. Stulecie mam ty. Prawie mam stulecie. Dobra, teraz trzeba zamknąć. A no co ty? Jeszcze idziemy, schowamy jeszcze do lodówki. Kupiłem taki kurczak. Taki było. Kupiłem taki kurczaka z grilla. Chyba tamto ty. Schowajcie kurczaka. Kurczaki. Odłożyłem ten kurczaka. A jeszcze tutaj keczupy. Ja mam łagodny. Łagodny ketchup możemy odłożyć. I jeszcze mam tylko... Kupiłem smalec. Smalec możemy schować do lodówki. A jeszcze mam kolejny do drożdże, które robię pyszne drożdże. Ja mam pięćdziesięciogramowe drożdże, które kupiłem w Auchan. Teraz schowam drożdże w lodówce. No i jeszcze zabierajcie o sosu, francuskich sosów. Schowamy ponownie. A nawet ty. Wszystko będę otwierać te sereczki. Kupiliśmy serki. Dobra, otwieramy sobie. Niedługo kończę Michała ma około dwunastu lat. I wszystkie serki kupiłem w Biedronce. Kupiłem serki, możemy schować. To jest o smaku brzoskwiniowym. Nawet kolejne tutaj.
Truskawkowy. Ja mam od polskiego mleka. Kolejny masz tylko ty i subskrybujemy na ciś-, ciśnij subskrybuj, a włącz subskrybuj wszystkie powiadomienia, powiadomienia i włączasz subskrypcję. Ale już dawno, dawno serki są produktami. Wkładać produkty spożywcze. Bo dzisiaj, zrobi-, ta, dzisiaj baba Iwona i Maciek zrobiliśmy sobie wszystkie zakupy. Ja mam tylko ty. Także mam serek o smaku truskawkowym. No teraz mamy jeszcze trzy cytryny. Odłożymy cytrynę. Jeszcze mam kolejny tutaj cebulę. No, zabieramy sobie cebulę. Ja mam prawie kilo trzysta. Otwieramy. I możemy schować tę cebulę. Mam prawie kilo trzysta. Dobra, to chyba się dawno produktami, bo dzisiaj zrobiliśmy zakupy. To jeszcze mam cichorka. Ja mam w puszce. Schowamy jeszcze dokładnie do szafeczki. Kolejnie o musztardzie stołowej. Mogę odłożyć tę musztardę, którą robię pysznego dnia. I jeszcze mamy konserwową kukurydzę. Do tego masz kukurydzę i już chyba w pewności. To jeszcze margarynę patłustą. Ja mam pięćdziesiąt gramowy margaryna. I jeszcze masz kolejne tu mleko. Kupiłem poszą. Schowam, schowam na podłodze koło lodówki. Może być tylko będzie w porządku. I zyskawało. No i jeszcze mamy mięso. Ja mam taki filet, taki filet z kurczaka. No i jeszcze mam tylko, mamy jeszcze kaszankę. Ja mam, kupiłam w, w sklepie kaszankę. Schował kaszankę. Kaszanki jest w sumie bezpieczny. I jest tak. I jeszcze mamy tutaj tu ja mam pięćset siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt kości wieprzowe, schował karkowe, wieprzowe podjęcie około kilograma łuków. Zapłaciłem za kod dwa miliony dwieście trzydzieści pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt cztery zero zero dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści sześć. I tu wypakuję wszystkie zakupy i schowam je w lodówce. Mogę schować do lodówki, ale już taka wszystko. No jeszcze mamy słoiki.
Słoiczki tu.
Potrafi sobie o słoikach.
Nawet już dawno pomysł w domu, ale już domowe. No jeszcze dwudzieści mamy, ja mam, ja mam dwadzieścia jajek. Schowam jeszcze ponownie. Otwieramy sobie. Zabieramy wszystkie zakupy i zrobimy domowe jedzenie. Wszystko mam, zrobiłem zakupy. Odłożymy i zamknąć. I co jeszcze mamy? Włoszczyznę, mam ekologiczne włoszczyzna. Odłożymy sobie włoszczyznę. Kupiłem dwa. Kupiłem dwa opakowania włoszczyzny. I za, za chwilę chleb włożę do zamrażarki. I możemy zamknąć, zamykać lodówkę. I jeszcze mam pieprz. Ja mam taki młynek pieprzu czarnego. Odłożymy ten pieprz. Dobra, i zamykamy szafkę. Dobra, i jeszcze chleb. Chleb włożę do zamrażarki. Bo aby chleb już niedawno ty. Tu jeszcze mamy chlebek, który chleb zrobię w zamrażarce. Wszystko wypakowałem produkty spożywcze. I jeszcze mam w Auchan zapłaciłam za sto piętnaście złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. No i jeszcze mam, kupiłam, a w Biedronce zapłaciłam za dwadzieścia siedem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Wszystko mam, zrobiłam zakupy i dobra, dziękujemy.